Hejka widzowie, ogólnie to wiem, że nie ma filmów na kanale, ale to jest totalnie inny temat, który chciałbym poruszyć kiedyś indziej, ale teraz jest totalnie inny temat, który mnie bardzo zmartwił, ponieważ moje główne konto Rockhinka zostało zhakowane przez hakera. <laughs> Mogę pokazać wam, jak teraz wygląda. Tam miałem tyle unikatów. <laughs> Ja nie wiem, jak ja sobie poradzę teraz. Widzicie, to moje główne konto. trzydziesty czwarty poziom. Ja, ja nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Chciałem wejść na M S P dwa, kupić sobie zwierzaka wielkanocnego z eventu, ale patrzę na status. Nie wiem, o co chodzi. Chciałem wejść na M S P dwa, ale mi nie pasowało hasło. <laughs> I, i ja nie wiedziałam, o co chodzi. Patrzę i mój mail został zmieniony. Próbowałem się logować na M S P jeden. Używałem mojego... Używałem mojego hasła kocham rajtuzy jeden dwa trzy, ale to nie działa. Hacket, packet by kolchotky. Moi fani są bardzo przestraszeni. Ale to nie, to, to nie tyle tej, tego działania tego hakera. Artbooks. Widzicie? Jakiś test. O Jezu! Co to jest? Nadchodzi czas zabawy. Widzowie, co, co to jest? Widzowie, boję się. Jak, jak, jak zmienił mi maila do konta, ma teraz, ma teraz dostęp do moich wszystkich danych. Widzowie, to uważajcie na tego hakera. Jak zobaczycie taką osobę ubraną w taki sposób, to naprawdę uciekajcie przed nią. Nie myślcie, że to żart. Może ten kolchotky ma jakieś konto na M S P. Zobaczę.
Nie wiem, czy to on. Ale, ale widziałem innych też zhakowanych przez niego. I, i on ma totalnie... On inaczej totalnie się ubiera. Pokażę wam, w najnowsze wejdę. Powinny być takie artbooki gdzieś. Widzicie? Na przykład ten. Boję się, widzowie. Nawet truskawkową zhakowali, widzicie, widzowie? To jest przerażające, ja się boję, widzowie. <laughs> Widzicie? To jest przerażające. Nawet tutaj jest mój. A bardziej tego hakera, co mnie zhakował. O Jezu, widzowie, patrzcie. To jest ten haker, o którym mówię. Ale go się nie da wyszukać. Wyszukałem jego nick, nie da się go wyszukać. Widzicie, przerażający ma status. Ja nie wiem, ja nie wiem, co robić, widzowie. Zgłaszajcie go. Zgłaszajcie go. Zgłaszajcie go. Pa.
Wybaczcie.